No i mamy to. <laughs> Zaraz pierdolca dostanie pewnie. <laughs> Bardzo to lubię. Street fucking fishing. Żeby się nie wpierniczyć teraz. Bo będzie hicior. Ten jest większy. Spróbujemy inaczej to zrobić. O! Nie będzie łatwo. Wow. Mamy to. Mamy to. Z momentem brania nawet. No i ten już jest lepszy. Proszę, jaki. Jaki gruby. No. Już nie ma co mówić, no. No. Przynęta calusieńka. Paszczy. Piękna. Bardzo delikatne branko. O, zmierzymy. Zmierzymy drania. Mm, no. O, proszę, trzydzieści cztery i pół. No to już jest, jest fajna ryba. O, może zdjęciowa jeszcze? Zdjęciowa jak najbardziej. O kurna. Ciężko go będzie. Ojejku. Ale ciężki. Dobra.
<laughs> God damn it. To było